Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku Wanted, czyli w naszej próbie szukania i znajdowania Pana Boga. Ten odcinek chciałbym poświęcić mm, trudnemu miejscu, gdzie go można znaleźć. Mówiąc konkretnie, jak znajdować Pana Boga w cierpieniu, a nawet jak znajdować Pana Boga w śmierci. Gdzie On właściwie się wtedy znajduje? Jak jest obecny w nas czy przy nas w momentach trudnych. A jestem przekonany, dlatego o tym opowiadam, że tam go można znaleźć i może, że tam jest obecny dużo mocniej, dużo bardziej niż gdziekolwiek indziej. Wierzę w to i też tego doświadczyłem nieraz, że jeżeli miłość jest prawdziwa, to przede wszystkim jest w tych miejscach, które są najtrudniejsze dla tego, którego kochamy. I to jest trudna miłość. To nie są motyle w brzuchu, to nie są zachwyty. To bardzo często jest związane z bezradnością, z jakąś nieumiejętnością, właśnie z nieradzeniem sobie w tej sytuacji, która no przede wszystkim domaga się naszej obecności, że mimo tej bezradności, tego trudu, po prostu chcemy tam być, chociaż sami siebie może nawet nie rozumiemy dlaczego. Bo najbardziej byśmy chcieli, żeby ta sytuacja nie miała miejsca, żeby się po prostu nie wydarzała. Taka jest obietnica, którą przynosi nam Bóg, że On jest najbliżej nas wtedy, kiedy jesteśmy chorzy, cierpiący, utrudzeni czy umierający. I tak jak mówię, po ludzku wcale się to nie narzuca, bo bardzo często w tych momentach nie doznajemy ulgi. Owszem, są takie momenty, kiedy Pan Bóg przychodzi i daje ulgę, daje pokój, nawet uzdrowienie. Ale czasami, i to jest trudniejsze, nie daje. Że dalej jesteśmy chorzy, że dalej cierpimy, że umieramy, ale On jest z nami, nas nie opuszcza. Może zacznę od takiego grubego kalibru a propos śmierci. Kiedyś miałem, pewnie już e, wspominałem w takiej czy innej konferencji o tym, taki okres w swoim życiu, Że przyszły na mnie pokusy takie, że nie mam prawa stawać na ambonie przed ludźmi, którzy doświadczają cierpienia, bo choćby w konfesjonale spotykałem takich ludzi, którzy mi opowiadali o swoim życiu i swoim cierpieniu, że ja wtedy młody i zdrowy, nie mający większych problemów, jakie mam prawo stawać na ambonie, żeby się mądrować, tak to wtedy odbierałem, przed nimi, jeżeli oni rzeczywiście doświadczają ciężaru życia, a ja tego ciężaru nie doświadczam. I teraz ja mam mi mówić o Ewangelii, że zwyczajnie nie mam do tego prawa. Nie wiedząc, co mam zrobić, starałem się szukać takiego miejsca, takich osób, które mogłyby mi to przybliżyć, wyjaśnić. I pamiętam właśnie, jak spotkałem, no to było cudowne w moim przekonaniu teraz, bo chodziłem na studia w Poznaniu, licencjackie, doktoranckie, i tam nagle się zjawił, nie wiadomo skąd, taki pastor niemiecki, Niemiec po prostu, który napisał doktorat na Polskim Uniwersytecie, wtedy jeszcze Uniwersytecie Kardynała Wyszyńskiego, o cierpieniu w obozach koncentracyjnych. I ten człowiek na co dzień pracował na onkologii dziecięcej i towarzyszył dzieciom i rodzinom podczas ich umierania na nowotwory. I to był pierwszy człowiek, któremu ja zaufałem, że on mi coś może powiedzieć o cierpieniu i o Bogu, że może pomóc mi to przyjąć czy zrozumieć. I to, co pierwsze zrozumiałem w spotkaniu z nim, to, że Bóg nie mądruje się, choćby w Jezusie, na temat cierpienia, tylko sam idzie cierpieć. Podejmuje w pełni ludzkie życie. Staje się człowiekiem, rodzi się na tej ziemi, ale potem też cierpi, umiera. Że to nie jest taki mistrz, który cię z góry pouczy, tylko podejmuje to ludzkie życie, przyjmuje w całości tę naszą kondycję. A najbardziej pamiętam jedną historię z obozu, którą przywoływał, jak był taki młody chłopiec, który był ulubieńcem w obozie, tam nawet z tych głodowych porcji inni więźniowie dawali mu część, żeby on był najedzony i żeby tą swoją radość, której tyle miał i, i szczęście, które wnosił mimo tych okoliczności, żeby ono ich pocieszało, żeby ich utwierdzało. Więc to była taka pociecha obozu. I W pewnym momencie, no tak jak to bywało, właśnie, że jakby jest ucieczka, to za jednego, który uciekł, brano dziesięciu na szubienicę, na rozstrzelanie. I no pewnego dnia była kolejna ucieczka i jednym z tych dziesięciu, którego wzięto, żeby publiczną egzekucję dokonać, był ten chłopiec. I gdy go wieszali Niemcy, była cisza na placu obozowym jak makiem zasiał. I gdy już wisiał na szubienicy, nagle z tej ciszy odezwał się taki głos. Gdzie jest Bóg? I po długiej ciszy znów odezwał się inny głos. Wisi tam na szubienicy. Ja pamiętam to do dzisiaj, że był to dla mnie przełom, że jakoś do mnie dotarło, gdzie jest Bóg, kiedy my cierpimy, gdzie jest Bóg, kiedy my umieramy. Że nie jest daleko, jest bardzo blisko, najbliżej jak się da. I to jest miejsce, gdzie można Go znaleźć, gdzie można Go znaleźć na pewno. Tak nas kocha, że jest najbliżej jak to możliwe, szczególnie jak w wielu miejscach mówi Biblia, nie tam, gdzie nam się świetnie powodzi, gdzie sobie radzimy, tylko gdzie jest nam ciężko, właśnie gdzie doświadczamy właśnie trudu, cierpienia, niemocy. Nie mogę się napatrzeć na cierpienia mojego ludu, mówi Pan. A w Jezusie się tak zbliża, jak to tylko możliwe do nas. My czasami właśnie jak doświadczamy tego cierpienia, wydaje nam się, że Bóg jest nieobecny. I paradoksalnie On wtedy właśnie jest najbardziej obecny. Nie chcę się mądrować tu przed wami, bo każdy ma doświadczenie, ale chcę was swoje, ale chcę was przekonywać o tym, namawiać do tego, żebyście uważnie się przyjrzeli tej sytuacji. I jasne, że bardzo trudno, czy dużo trudniej jest wtedy to zobaczyć, jak ja jestem w ognisku cierpienia, prawda? Ale jak przejdę i później zacznę patrzeć na to, jak ja to przeżywałem, Jakby to było, gdyby Boga nie było, jak to było, jak On był ze mną? Na ile ja Mu dawałem miejsca, na ile Go zapraszałem do tej sytuacji, nawet gdy wyrywały mi się jakieś przekleństwa, czy złorzeczenia, czy jakieś okrzyki bólu, wołanie, gdzie jesteś, to co widzimy na krzyżu. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Że Jezus sam tak to przeżywa, że Jezus sam tak woła. A jednocześnie Ojciec go nie opuścił i nas nie opuszcza. Trudne miejsce objawienia Bożego. Może to jest zaproszenie też dla was, jeżeli możecie, żebyście pod tym filmikiem podzielili się waszymi doświadczeniami, bo myślę, że wzajemnie tego bardzo potrzebujemy. Nie wiem, jak jeszcze mogę o tym do was powiedzieć. Może chcę was tylko sprowokować i, i zaprosić do tego, byście to bardziej wy mówili i dzielili się niż ja. Ale myślę, że do mnie należy jako do kaznodziei, aby was do tego zachęcić i aby wam to mówić, że naprawdę Bóg kocha, że naprawdę wtedy jest z nami i że wtedy jest najbliżej, chociaż nasze ludzkie doświadczenia mogą temu zaprzeczać. Niech tyle w tym odcinku starczy. Zapraszajmy Boga do naszego życia, szczególnie do tych miejsc, gdzie jest najciężej. On naprawdę jest blisko i pragnie szczególnie w tych miejscach z nami być. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!